Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd. Otworzę ci tylne drzwi.
Nieproszeni goście? Co to za jedni?
Karczmarzu, wódki!
A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te, siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Wiedźmin. Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden na potwory, a drugi na ludzi. A kutasa mam jednego, jeżeli was to interesuje.
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. To gorsze niż trędowaty.
Widziałem kiedyś jednego. Pół tuzina ludzi wyrżnął. Krew tryskała wszędzie, a ten się nawet nie zasapał.
Śmierdzi od niego trupem.
Jeśli chcecie odpocząć w moim zajeździe, panie, to chodźcie za mną. Pokażę wam ławę.
Wchodzę do chałupy, a tam stoi wsiok ze swoim synem. Dość ładny pachołek, myślę sobie.
Córkę pewnie ukrył.
Zawsze je zdążą pochować, kurwie syny.
Dureń myślał, że mnie przechytrzył.
A nie?
Zerżnąłem gówniarza, aż mu jucha z nosa poszła.
To się stary musiał zdziwić.